Moi drodzy, dzisiaj przed nami BMW X7 xDrive 40d. Opowiem Wam troszeczkę o tym, jak wygląda z zewnątrz, na temat jego sylwetki, ale również zajrzymy do środka i sami zobaczycie, czym to auto się charakteryzuje. Zapraszamy. Zobaczcie na przód auta BMW X7. Przede wszystkim mamy tutaj dwukolorowy, aktywny grill, który charakteryzuje się połyskiem oraz matem. Drugą częścią są LEDy, które nadają pazura temu modelowi. I trzecią wloty, które są aerodynamiczną częścią BMW X7. Jest to auto duże, ale również i smukłe. Przede wszystkim spójrzcie na te potrójne przetłoczenia. One nadają sylwetkę temu autu. Jest ono komfortowe, wygodne i pomieści swoich pasażerów, jak i również rzeczy, które chcemy w nim przewieźć. Zapraszamy Was teraz do środka, gdzie szczegółowo przedstawimy Wam ten pojazd. Zacznijmy sobie od przestrzeni kierowcy. Przede wszystkim mamy tutaj obszycie alkantarą, również deska rozdzielcza jest obszyta skórą, tak samo jak fotele, które są bardzo wygodne. I mamy również sportowe akcenty, tak jak tutaj widać na pasie oraz na kierownicy, która jest również obszyta skórą. Wsiądźmy do środka. Na pewno przede wszystkim warto pokazać i powiedzieć, że jest to wygodne, duże i komfortowe auto. Deska rozdzielcza jest bardzo elegancka i ma bardzo dużo przestrzeni. Przede wszystkim dwa cup holdery, miejsce na ładowanie telefonu. Mamy tutaj również duży schowek, w którym pomieścimy kilka rzeczy i również podładujemy telefon. Mamy również duży wyświetlacz, którego obsługa jest bardzo komfortowa, a nad nami szklany dach panoramiczny, który zapewnia dużo światła wewnątrz. Za nagłośnienie odpowiada Harman Kardon. A zanim przejdziemy do tylnej części, spójrzcie jeszcze na ten fotel, który jest skórzany i sterowany elektrycznie. Przechodząc do tylnej części, mamy tutaj również dużo miejsca. Jak widać, ja mam miejsce i na nogi, i również jest auto wysokie. Przede wszystkim mamy również skórę na fotelach. Z tej części klimatyzację, miejsce na ładowanie sprzętów czy telefonów. Mamy również miejsce, gdzie możemy zainstalować sprzęty lub również akcesoria BMW. Oprócz tego mamy również rozkładany podłokietnik, gdzie znajdziemy również dwa schowki. Zapraszamy Was do tylnej części, gdzie królują nowoczesne technologie. Zobaczcie, elektryczna klapa i elektryczna burta. Zobaczcie, jak za pomocą dwóch przycisków łatwo rozłożyć trzeci rząd. Zwróćcie również uwagę na zakotwiczenie ładunków w bagażu, a teraz pokażemy Wam, jak otwiera się hak w tylnej części BMW X7. Auto jest dostępne od ręki. Zapraszamy do nas do salonu na Konrada 20. Spytajcie o ofertę i również przejedźcie się na jazdę testową. Zapraszamy.